Spowodowane upałami wyłączenia prądu paraliżują kraj. To jest teoretycznie normalne, bo linie przesyłowe źle działają w okresie upałów, bo nastąpiła awaria w elektrociepłowni Bełchatów, bo wreszcie trudno chłodzić elektrownię, kiedy poziom wody jest tak niski. I wszyscy mówią, to jest normalne. Tylko że w krajach, gdzie temperatury są latem znacznie wyższe, na południu Europy, które skądinąd boryka się z innego rodzaju kryzysami, akurat tego rodzaju zjawisk nie ma. Od ładnych kilku, a nawet kilkunastu lat specjaliści od energetyki mówili na niezliczonych konferencjach, że jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli rząd, czy raczej kolejne rządy nie zaczną prowadzić konsekwentnej polityki energetycznej, to gdzieś około 2015 roku, właśnie około 2015 roku zaczną się w Polsce wyłączenia energii. I co? I nic. Przez 8 ostatnich lat w nieskrępowany sposób rządził Polską jeden rząd. I to był czas właśnie na określenie i prowadzenie konsekwentnej polityki energetycznej. Tymczasem rząd Platformy Obywatelskiej nie można powiedzieć, że nic nie robił w tych sprawach. On robił dużo rzeczy, tylko robił chaotycznie, niekonsekwentnie i wycofywał się z tego. Wszędzie, gdzie nie spojrzeć, czy jeżeli chodzi o problem energetyki jądrowej, czy modernizacji sieci przesyłowych, czy budowy nowych elektrowni klasycznych, wszędzie mamy do czynienia z tym samym, z kontredansem ruchów, pozornych ruchów, wycofywania się z tego, po prostu gry interesów rozmaitych grup interesu, których rząd nie potrafił wziąć w karby i narzucić im jednej polityki. W efekcie mamy to, co mamy. I teraz zwolennicy rządu bardzo krytykują i bardzo ich boli hasło Polska w ruinie. No ja odpowiem tak, no może rzeczywiście nie w ruinie, nie aż w ruinie. Ale to, co się dzieje z energetyką w tego upalnego lata, pokazuje, że jeśli nawet Polska nie jest w ruinie, to po prostu przez ostatnie lat była bardzo, bardzo źle rządzona.